To akurat szminka, którą chciałam wypróbować. Pewnie znacie tą firmę Mua, którą sprzedają w Superdrugu i akurat ta jest w odcieniu 1. To jest szukam w ogóle idealnego odcienia czerwieni, które by do mnie pasowało i nie wiem, chciałam wypróbować ten, ale wydaje mi się za ciemny. Więc dalej będę poszukiwać. Dobrze, że kosztowała tylko 1 funt, to nie wydałam za dużo. Mój kot się na mnie patrzy. Gumka do włosów. Próbki perfum, które dostałam. Angel. Bardzo lubię Thierry Mugler. Moim ulubionym jest Angel i Womanity. Ten jeden z nowszych. Jakieś tam jeszcze monety, ale to już nie będę wam pokazywać. I teraz przejdziemy do mojej kosmetyczki. To jest oczywiście podróbka Louis Vuitton, gdzieś kupiona, nie pamiętam, chyba w Grecji, za jakieś 4 euro. Ale jest bardzo pakowna. W niej mi się mieści wszystko, czym się maluję na co dzień. Teraz wam pokażę. Więc tak, zaczynając od podkładu, jeżeli nie mam za dużo czasu, to nie nakładam płynnego podkładu, tylko nakładam podkład w pudrze i ja używam już od 2 lat Studio Fix z MACa w odcieniu NC40. I on jest dla mnie idealny. I albo nakładam go gąbeczką za dnia, sobie poprawiam, albo używam takiego pędzelka. Po prostu o, tak wklepuję. Jako bronzera używam Bourjois Delice de Poudre, który pachnie jak czekolada, w odcieniu 52. To już jest nieźle zjechany. Ale to jest mój perfekcyjny bronzer. Jest po prostu nie taki, że nie pozostawia wam plam. Dobrze się rozprowadza. Ładnie pachnie. Nie jest za drogi. Nakładam go takim pędzelkiem. To kiedyś w TK Maxie było, to był cały zestaw tych pędzli i to nazywa się Purely Cosmetics. Ten jest, używam do bronzera właśnie. Jako blushera, jako różu używam różu mineralnego z MACa i ten jest w odcieniu Dainty. Taki słodki róż. I on ma takie drobinki połyskujące, ładnie się mieni. Nie jest jakiś chamski, jest taki raczej delikatny.
Tu mam moje ulubione cienie, które zawsze używam. To są cienie z Bourjois. Już są całkowicie zjechane. To jest Smoking Nice. Są trzy cienie. Różowy, szary, czarny. Jeszcze macie taki coś do brwi z waksem i takie do rozświetlania oczu. I oczywiście, jak to w moim przypadku, lusterko pobite, bo ja mam pecha, całe moje życie, wszystkie lustra pobite. 7 lat nieszczęścia, a może i nawet teraz 117, 170. Okej, maskary używam w tym momencie Body Shopa. Super Volume. Nie powiem, żeby była jakaś rewelacyjna, ale spełnia swoje zadanie. Na pewno. Ładnie pachnie, ma taką szczoteczkę dziwną. Jest dosyć dobra. Nic rewelacyjnego. Do brwi używam Rimmel Eyebrow Pencil w odcieniu Hazel z taką szczoteczką. To jest też mój idealny kolor. Jak nie chcę używać różu z Maca, to jeszcze mam róż ze Sleeka w podobnym odcieniu. Tylko ten jest nieco ciemniejszy. To używam go na wieczór. Szminkę. Moja ulubiona numer 62 z Barry M. Taki róż. Ciemny dosyć. Nie wiem, czy widzicie. Coś ze światłem się dzieje. A jako eyelinera używam eyelinera w żelu. Ten jest z Maybelline Black 01 w takim słoiczku. I do tego był taki dołączony pędzelek i on daje radę, jest bardzo dobry. Taki pędzelek. Jako concealer, czyli no jak to się nazywa? Korektora używam Lasting Perfections Collection 2000 w odcieniu 3 Medium i on jest świetny. Ukryje wszystko. Ukryje jakieś niedoskonałości, ukryje wory pod oczami, ukryje zasinienia, także jest świetny. I krem do rąk L'Occitane, który pięknie pachnie i pięknie nawilża. Ten jest akurat już go długo ma. Na bardzo długo starcza. I teraz właśnie w tym miesiącu chyba możecie go dostać w jakimś z magazynów za free. Nie wiem w jakim. Albo InStyle, albo Marie Claire. Nie wiem. I on jest teraz w innym opakowaniu, takim bardziej takim ładniejszym, z takimi wzorami różnymi. I to wszystko, co jest w mojej kosmetyczce. I to wszystko, co to było na tyle, co było w mojej torebce. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia niedługo w następnym filmiku.